A N S News Video, grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Miesiąc grudzień obfitował w ciekawe wydarzenia i inicjatywy w świecie salezjańskim. Dzięki Księdzu Bosko i misji salezjańskiej jest wiele witalności i nadziei w życiu młodych ludzi na całym świecie. Dom Generalny. Kardynał Fernandez Artime rozmawia z mieszkańcami Turynu. czwartego grudnia w Sanktuarium Konsolata w Turynie kardynał Angel Fernandez Artime wziął udział w ważnym spotkaniu, które odbyło się w ramach cyklu realizowanego przez diecezjalny tygodnik La Voce e il Tempo, koncentrując się na temacie Młodzi ludzie dzisiaj – wielkie wyzwanie wychowawcze. Przełożony generalny wskazał na wyzwania stojące przed młodymi ludźmi i środowiskiem edukacyjnym, także przez ponad godzinę udzielając wyczerpujących odpowiedzi na liczne pytania zadawane przez publiczność. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia z kardynałem Angelem Fernandezem Artime. ósmego grudnia w Bazylice Najświętszego Serca Jezusa w Rzymie kardynał Angel Fernandez Artime celebrował uroczystą Eucharystię w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny i w dniu, w którym narodziło się Oratorium Salezjańskie. Przed końcowym błogosławieństwem przełożony generalny wraz ze wszystkimi uczestnikami zgromadził się przy ołtarzu Maryi Wspomożycielki, aby upamiętnić początek oratorium księdza Bosko odmówieniem Zdrowaś Maryjo. Objęcie diakonii Santa Maria Auxiliatrice przez kardynała Fernandeza Artime. siedemnastego grudnia kardynał Angel Fernandez Artime oficjalnie przejął diakonię Santa Maria Auxiliatrice przy Via Tuscolana, przypisaną mu przez papieża Franciszka podczas konsystorza trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W uroczystej Eucharystii uczestniczyły setki wiernych, w tym wielu salezjanów, członków wspólnoty parafialnej, przedstawicieli rodziny salezjańskiej i dzieci. Po celebracji eucharystycznej uczestnicy wzięli udział w spotkaniu braterskim i agapie.
Prezentacja wiązanki na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. dwudziestego siódmego grudnia kardynał Angel Fernandez Artime, przełożony generalny Salezjanów Księdza Bosko, zaprezentował w domu generalnym córek Maryi Wspomożycielki wiązankę dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sen, który rodzi marzenia. W tym tradycyjnym dorocznym wydarzeniu uczestniczyli przełożona generalna siostra Chiara Cazzuola, radca generalny do spraw komunikacji społecznej ksiądz Gildasio Mendes, liczni salezjanie, córki Maryi Wspomożycielki i członkowie rodziny salezjańskiej. Prezentacja komentarza wideo do wiązanki, po której nastąpiła debata i uwagi przełożonego generalnego, uwypukliła znaczenie wizji księdza Bosko w kontekście dzisiejszych cyfrowych perturbacji, podkreślając znaczenie systemu prewencyjnego i rolę Maryi w życiu salezjańskim. Afryka, Madagaskar. Rwanda. Marsz, by powiedzieć nie przemocy ze względu na płeć. jedenastego grudnia w Kigali, w Rwandzie, szesnastodniowa kampania przeciwko uprzedzeniom ze względu na płeć zakończyła się marszem w Gatenga w prowincji Kigali w dystrykcie Kicukiro. W marszu zorganizowanym przez Gender Matters for Green T W E T i wspieranym przez Salezjanów wzięli udział uczniowie z Don Bosco Gatenga, mieszkańcy okolicznych terenów, członkowie Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Młodych Kobiet, lokalna administracja, w tym wiele kobiet, a także rwandyjska Policja Krajowa. Etiopia. Włoski minister edukacji Giuseppe Valditara odwiedza ośrodek Bosco Children w Addis Abebie. jedenastego grudnia włoski minister edukacji Giuseppe Valditara odwiedził salezjański ośrodek Bosco Children w Addis Abebie w ramach wizyty w Etiopii i Erytrei. W towarzystwie Agostino Palese, ambasadora Włoch w Etiopii, minister pochwalił salezjanów za ich godne podziwu zaangażowanie w pomoc dzieciom znajdującym się w trudnej sytuacji w mieście. Podczas wizyty salezjanie długo rozmawiali z dziećmi, podkreślając znaczenie edukacji i motywując je do realizacji swoich aspiracji.
Ameryka, Stożek Południowy. Pierwsi absolwenci medycyny na Uniwersytecie Salezjańskim Unisalezjan w Aracatuba w Brazylii. siódmego grudnia w Aracatuba w Brazylii Uniwersytet Unisalezjano świętował wręczenie dyplomów pierwszym absolwentom medycyny. Ksiądz Erondi Tamandare, dyrektor generalny uczelni, przewodniczył uroczystej Eucharystii Dziękczynnej, w której uczestniczyli znamienici goście, liczni salezjanie, lokalni urzędnicy służby zdrowia, liderzy społeczności medycznej i członkowie rodziny salezjańskiej. Uzyskanie tego dyplomu jest znaczącym osiągnięciem dla Uniwersytetu Salezjańskiego, a także podkreśla znaczenie i postęp lokalnego systemu opieki zdrowotnej w Brazylii. Brazylia. Spotkanie bożonarodzeniowe w ośrodku młodzieżowym Poxoreu João Batista. szesnastego grudnia w ośrodku młodzieżowym São João Batista w Poxoreu w Brazylii miały miejsce uroczyste obchody Bożego Narodzenia z udziałem młodych ludzi. Wydarzenie rozpoczęło się przedstawieniem zatytułowanym Prawdziwe Boże Narodzenie. Do świętowania przyłączyli się uczestnicy salezjańskich dzieł społecznych z całego regionu. Dzień wypełniony był ciekawymi zajęciami i wizytą świętego Mikołaja. Ta wieloletnia, coroczna tradycja, kontynuowana od osiemnastu lat, przyciągnęła ponad tysiąc pięćset uczestników, w tym młodzież, dzieci i rodziny. Argentyna. siedemnasta wystawa Szkoły Salezjańskiej w San José. dwudziestego pierwszego grudnia Szkoła Salezjańska San José w Rosario w Argentynie zorganizowała swoje siedemnaste Expo, pozwalając zwiedzającym zanurzyć się w codzienne zajęcia ponad dwóch tysięcy uczniów, którzy prezentowali swoje projekty i eksperymenty w laboratoriach i warsztatach. W ciągu dwóch dni Expo przyciągnęło ponad dziesięć tysięcy odwiedzających. Wystawa prezentowała różnorodny wachlarz prac, od postępów technologicznych w automatyce i kontroli po przedsięwzięcia artystyczne i ekspresję kulturową.
Azja Wschodnia, Oceania. Wietnam. Modlitwa adwentowa z udziałem młodzieży z Don Bosco Dalat. osiemnastego grudnia sektor duszpasterstwa młodzieży salezjańskiej Inspektorii Wietnamskiej zorganizował w Don Bosco Dalat pierwsze adwentowe spotkanie modlitewne pod hasłem Maranatha – Nadzieja dla młodzieży. Ponad ośmiuset młodych ludzi z różnych parafii w Dalat aktywnie uczestniczyło w tym wydarzeniu. Po części duchowej i wspólnym posiłku w braterskiej wspólnocie rozpoczął się program Maranatha – Nadzieja dla młodzieży z przedstawieniami, które odnosiły się do realiów życia, podkreślając znaczenie samoodnowy, przebaczenia, pokoju i poświęcenia się służbie. Wyspy Salomona. Rekolekcje Dzieci Księdza Bosko dla Jezusa. W dniach pierwszego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Tetere na Wyspach Salomona ponad trzysta pięćdziesiąt dzieci w wieku od dziesięciu do piętnastu lat z jedenastu katolickich wspólnot salezjańskiej parafii Chrystusa Króla zgromadziło się na rekolekcjach. Program obejmował poranne sesje zumby, msze święte i konferencje prowadzone przez sześciu członków Jesus Youth z Australii. Tematy dotyczyły zrozumienia Bożej miłości, wpływu grzechu, podkreślając duchową bliskość z Bogiem. Dzieci aktywnie uczestniczyły w spotkaniach uwielbienia, dramach opartych na Biblii i kontemplacyjnym uwielbieniu. Wieczorami odmawiano różaniec i odbywały się tańce kulturowe i konkursy muzyki gospel. Azja Południowa. Indie. Festiwal Młodzież dla Pokoju w Shillong. W dniach pierwszego trzeciego grudnia w Szkole Średniej Świętego Antoniego w Shillong odbył się Symfest dwa tysiące dwudziesty trzeci Inspektorii Salezjańskiej Shillong w Indiach. Wydarzenie zgromadziło wielu młodych ludzi z salezjańskich placówek z inspektorii. Festiwal oferował szereg zajęć, w tym dogłębne studium i refleksję nad tematem Młodzież dla pokoju. Bardzo interesujące sesje, które dotyczyły na przykład zarządzania stresem, dyskusje na temat życia duchowego, szkolenia dla liderów i dyskusje na temat ideałów salezjańskiego ruchu młodzieżowego ubogaciły całe spotkanie.
Indie. Odbudowa życia po wielkiej powodzi i zniszczeniach spowodowanych przez cyklon. Na początku grudnia stan Tamil Nadu doznał poważnych zniszczeń spowodowanych przez cyklon Michaung, który zdewastował i zmusił do opuszczenia domów całe rodziny. Wspólnoty salezjańskie, w tym ośrodki dla zagrożonej młodzieży, sierocińce i szkoły, stały się światłem nadziei pośród chaosu. Don Bosco Emergency Relief Team uratował setki ludzi, którzy ucierpieli w powodziach, a tysiącom zaoferował żywność i pomoc. Surabi, Biuro Rozwoju Inspektorii, pomogło ponad trzem tysiącom rodzin dotkniętych powodzią. Połączone wysiłki wspólnoty salezjańskiej były źródłem błogosławieństwa w przywracaniu normalności i odbudowie życia po tej klęsce żywiołowej. Szkoła Don Bosco Siliguri uczciła swoje pięćdziesięciolecie musicalem Laudato Si. dwudziestego grudnia szkoła Don Bosco Siliguri uczciła swój złoty jubileusz wspaniałym przedstawieniem muzycznym kultowego musicalu Król Lew. Łącznie na scenie wystąpiło tysiąc dwieście uczniów w dziewiętnastu głównych rolach i ośmiu solistów. Dołączyło do nich ponad sześciuset tancerzy wcielających się w różne zwierzęta, owady, zioła i rośliny oraz pięćsetosobowy chór, któremu towarzyszyła orkiestra złożona z siedemdziesięciu uczniów. Dwudniowy musical przyciągnął dwanaście tysięcy widzów, wśród których znaleźli się uczniowie, nauczyciele i rodziny uczniów. Europa Środkowa i Północna. Polska. Spotkanie młodzieży z oratoriów salezjańskich. Od pierwszego do trzeciego grudnia w Zespole Szkół Salezjańskich w Oświęcimiu ponad dwustu młodych ludzi wzięło udział w trzydniowym spotkaniu warsztatowo-oratoryjnym Oratoriada. Podczas tego wydarzenia uczestnicy mieli okazję wziąć udział w ponad dwudziestu warsztatach tematycznych: tanecznym, samochodowym, językowym, samoobrony, artystycznym, rośliniarskim i innych. Program oratoriady obejmował także modlitwę, czuwanie przed obrazem Maryi Wspomożycielki w sanktuarium, imprezę andrzejkową z koncertem raperskim, D J-em i świetną atmosferą.
Interameryka. Portoryko. Krajowe spotkanie salezjanów współpracowników. dziesiątego grudnia w Cataniu w Portoryko salezjanie współpracownicy z inspektorii zorganizowali swoje doroczne spotkanie pod hasłem Oczekiwanie na dobry rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w Ośrodku Młodzieżowym Świętego Franciszka Salezego. Tegoroczne wydarzenie było wyjątkowe, ponieważ po raz pierwszy uczestniczyli w nim wirtualnie salezjanie współpracownicy z Kuby i Dominikany. Siostra Maritza Ortiz, salezjanka, poprowadziła część formacyjną, zgłębiając temat Sen, obietnica i przyszłość. Celebracja eucharystyczna wraz z odnowieniem przyrzeczeń salezjanów współpracowników miała na celu wzmocnienie więzi w perspektywie nadchodzącego roku. Wenezuela. Musical dwa tysiące lat później. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Ośrodek Młodzieży Dominik Savio w Duaca w Wenezueli zaprezentował musical zatytułowany Dwa tysiące lat później. Spektakl ten był wyrazem intensywnej działalności tego ośrodka młodzieżowego, podkreślając jego zaangażowanie we wspieranie rozwoju artystycznego lokalnej młodzieży. Inicjatywa miała na celu szerzenie kultury pokoju, dialogu i braterstwa w lokalnej społeczności. Musical nawiązywał do aktualnych wenezuelskich kwestii społecznych, takich jak wolność, demokracja i sprawiedliwość. Salwador. Otwarcie nowej szkoły piekarniczej w celu promowania jakości i tradycji. osiemnastego grudnia miało miejsce ważne wydarzenie, jakim było oficjalne otwarcie salwadorskiej szkoły piekarnictwa w szkole salezjańskiej San José. Nuncjusz apostolski w Salwadorze, arcybiskup Luigi Roberto Cona, dokonał poświęcenia jej pomieszczeń. W wydarzeniu wzięli udział liczni salezjanie, przedstawiciele organizacji pozarządowej Via Don Bosco i członkowie Fundacji Szkoły Piekarniczej. Podczas ceremonii inauguracji przedstawiciele władz podkreślili znaczenie wartości edukacyjnych, wysokiego poziomu nauczania, wskazując na potrzebę przygotowania wysoko wykwalifikowanych specjalistów w rzemiośle piekarniczym, cukierniczym i czekoladowym.
Nikaragua. Koncert bożonarodzeniowy w parafii Świętego Jana Bosko w Managui. Parafia Świętego Jana Bosko w Managui w Nikaragui przy zaangażowaniu młodzieży parafialnej zorganizowała uroczysty koncert bożonarodzeniowy A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. W wydarzeniu entuzjastycznie i radośnie uczestniczyła cała wspólnota parafialna. Na zakończenie koncertu ksiądz Miguel Cano pogratulował młodym ludziom występu i podkreślił znaczenie kontynuowania tej misji szerzenia Ewangelii poprzez muzykę. Peru. Obchody dwusetnej rocznicy snu księdza Bosko z dziewiątego roku życia. osiemnastego grudnia w Limie, w Peru, w pierwszym domu salezjańskim i oratorium salezjańskim w Rimac miało miejsce ważne wydarzenie rozpoczynające obchody dwusetnej rocznicy snu księdza Bosko. Obecni byli ksiądz Juan Pablo Alcaz Michilot, przełożony inspektorii Peru, oraz członkowie salezjańskiego ruchu młodzieżowego. Byli wychowankowie, członkowie oratorium, rodziny, dwa tysiące dwudziestu czterech wychowanków Szkoły Świętego Franciszka Salezego i przedstawiciele różnych grup rodziny salezjańskiej w Peru. Uroczystości towarzyszyły różne animacje, występy muzyczne i projekcja filmu krótkometrażowego El Sueño de Don Bosco zero punto nueve, zrealizowanego przez Salezjańskie Centrum Komunikacji Społecznej. Region Śródziemnomorski. Hiszpania. Campo Bosco i spotkanie młodzieży. Inspektoria pod wezwaniem Jakuba Większego w Hiszpanii zorganizowała dwa szczególne wydarzenia młodzieżowe: Campo Bosco i spotkanie młodzieży. Młodzi uczestnicy z Galicji, Asturii oraz części Kastylii i Leon uczestniczyli w Campo Bosco. Spotkanie młodzieży zgromadziło ponad stu pięćdziesięciu uczestników. Zgodnie z programem wychowania do wiary, młodzi uczestnicy byli zachęcani do kontemplowania swoich marzeń, biorąc przykład z Jezusa, jak czynił to ksiądz Bosko. Młodzi ludzie wyruszyli w swoistą wewnętrzną podróż, przechodząc poprzez różne doświadczenia. Punktem kulminacyjnym było nabożeństwo pokutne i wieczorne spotkanie w Ourense z udziałem wszystkich uczestników.
Francja. Pierwsi absolwenci D B I M A. dwudziestego czwartego listopada Don Bosco International Media Academy wręczyła dyplomy pierwszym swoim absolwentom, co było znaczącym krokiem w kierunku realizacji wizji księdza Bosko, której celem jest zapewnienie ludziom młodym odpowiedniej edukacji artystycznej. Pomimo wielu wyzwań, szkoła, kierująca się zasadami księdza Bosko, rozwinęła się, oferując różne kursy filmowe. Na początku miała tylko ośmiu uczniów, teraz jest ich czterdziestu. Oddziaływanie D B I M A sięga dalej. Udało jej się dotrzeć do stu dwudziestu młodych w Europie, co było możliwe dzięki finansowemu wsparciu ze strony Unii Europejskiej na projekty filmowe, artystyczne i fotoreporterskie. Hiszpania. Obchody sto dwudziestej piątej rocznicy dzieła San Antonio Abad w Walencji. pierwszego grudnia salezjańska placówka poświęcona świętemu Antoniemu Opatowi w Walencji obchodziła sto dwudziestą piątą rocznicę istnienia. W uroczystości z tej okazji wzięło udział pięćset osób. Salezjanie prowadzą tam szkołę z tysiąc sześciuset uczniami, parafię, ośrodek młodzieżowy i kilka platform społecznych w mieście. Wydarzenie było okazją do świętowania rozwoju dzieła salezjańskiego w tej biednej dzielnicy, na które teraz składają się szkoła, parafia, ośrodek młodzieżowy i inne struktury. Zaprezentowane przedstawienie teatralne przybliżyło historię tej placówki, a spotkanie wieczorne zakończyło się wykonaniem oficjalnego hymnu przez grupę młodych ludzi. Albania. Koncert bożonarodzeniowy Kto śpiewa, dwa razy się modli. dziewiątego grudnia w Szkodrze w Albanii, w Teatrze Migieni, odbył się czternasty koncert chóru oratorium Don Bosco zatytułowany Kto śpiewa, dwa razy się modli. Tegoroczna edycja odbyła się w historycznym Teatrze Miasta, przyciągając ponad pięciuset trzydziestu uczestników. Wystąpiło osiem chórów, pięć ze szkół katolickich, córek Maryi Wspomożycielki i Salezjanów, w tym z Kosowa, dwa z parafii i chór amatorski. Towarzyszyła im także szkoła tańca, dziecięca grupa teatralna i inni artyści. Podczas koncertu biskup diecezji, biskup Angelo Massafra, pochwalił Salezjanów za tę śmiałą inicjatywę. Za to, że odważyli się zorganizować to spotkanie tak wysokiej jakości i o wielkim poziomie artystycznym, zachęcając przy tej okazji do modlitwy o pokój.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym grudniowym wydaniu A N S News Video. Wkrótce w następnym wydaniu pojawimy się z kolejnymi interesującymi wiadomościami.